Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
O, Becia coś tu szaleje.
Słuchajcie, Sylwester zbliża się dużymi krokami. Po Sylwestrze 1 stycznia większość z nas, może nie wszystkich oczywiście, będzie boleć głowa. Wszyscy wiemy dlaczego. Więc to jest najlepsze? Na kaca?
Ciężka praca.
Nie. <laughs> Na kaca najlepsza jest kwaśnica. Kwaśnica, rosołek ewentualnie jakiś. My będziemy mieli taką właśnie kwaśną zupkę.
Zupkę. A, ktoś już przyszedł na kwaśnicę.
O. Kapusta niepłukana, smaczna w smaku i ma być to kwaśna zupa. Kapuśniak taki jak kwaśnica. O, będzie na razie bez ziemniaków w środku.
Z tyłu nosek chodzi.
Specjalnie tak właśnie robię, żeby było bez ziemniaków, żeby po prostu było dużo do popicia takiego wywaru.
No.
Kiedy żołądek nam odmawia posłuszeństwa, jak to się mówi. A o, kiełbaska zamrożona. Tutaj do kwaśnicy, ale my sobie zrobimy dzisiaj na kolację trochę tej kiełbasy, dlatego... Ale szkoda wodę później wylać, co nie? Więc ona się nam na kolacji ugotuje w tej kapuście. Da smak do kapusty. To, co zostanie, to zostanie. Będzie w zupie. O. Czekaj, może takie mniejsze. A to, co sobie ten, to sobie weźmiemy na kolację. Mam jeszcze też kości wędzone, więc też tu wrzucę i niech to się wszystko... To jest ta kiełbasa swojska z Górna, co żeśmy wam ostatnio pokazywali. Bardzo dobra w smaku, naprawdę bardzo dobra.
Mhm.
I tutaj jest mięso wieprzowe, jest na pierwszym miejscu oczywiście. Bardzo smaczna jest ta kiełbasa. Ja kupiłam sobie więcej i po prostu zamroziłam. I teraz jak potrzebuję, to wyciągam z zamrażarki. I mam dobrą kiełbaskę. No i do tego pójdą kości wędzone. I to wszystko będzie się pomalutku gotować.
No, a gdzie są najlepsze kości wędzone?
Moim zdaniem w Dino.
Dino.
Ale nie było.
Nie było akurat, no.
Widzisz i patrz. I teraz znów by mi się przydał ten tasaczek.
No już jest w drodze.
No, bo to szkoda nawet.
No bo te kości z dino tam jest prawie samo mięso, nie?
Tak, no ale nie było i wzięłam to co. Także niech tu się gotuje. Tak. Będzie fajny taki właśnie wywar. A on długo może postać w lodówce, bo to wiadomo nie będzie... Kurde, patrz. Nie będzie żadnej śmietany, nic. O, patrz, no nie wiem, gdzie tutaj to leci. O. Nie, tu się przerwało, <laughs> gdzie ten. A, no to co? O. Majcia, nie mogę ci dać tego, bo one są słone.
Tak samo kapusta jest bardzo słona. Ja wiem, że lubisz, ale zgaga cię zaraz napadnie.
Tak. Ale no, tak. Zgagę zaraz będzie miała. O, no i dobra.
Widzicie, jaka Becia jest kawał chłopa?
Tak, i tutaj wlewam wody, bo to ma być taka wodnista. Później się to mięso obierze, te kości się obierze z mięsa. I słuchajcie, dam później do tych plastikowych swoich pojemników i w pierwszy dzień, chciałam powiedzieć świąt, <laughs> i 1 stycznia będzie jak znalazł taka zupka.
No, my już po kolacji.
Tak. I patrzcie, wyszła. Ja tłuszcz oczywiście, to co było tak dużo tłuszczu, to ja zebrałam, co nie?
Mhm.
To ma być taka wodnista, tak, taką właśnie chciałam. To będzie do popicia, jeżeli ktoś będzie bardzo potrzebował, można ugotować dwa ziemniaczki i sobie takie pire tutaj dać, ale mi chodziło właśnie do, żeby później dać sobie do szklanki czy do kubka i
No, takim się napić ciepłej.
tak, ciepła, kwaśna i aromatyczna z wędzonką. O, ekstra. Tak, i takie coś pójdzie do. Tu jest jeszcze kiełbasa, to ją się weźmie i pokroi do dwóch się wrzuci kawałek kiełbasy. A resztę będzie. Dzisiaj nie za długi film, bo ja dzisiaj byłam w sklepie sama. Nie chcieliśmy, słuchajcie, brać Majki nawet, bo ja jak wyszłam, to ja mówię, Artek, tam można się udusić u nas. Słuchajcie, taki smog dzisiaj u nas był, że szok.
Ale do obiadu było fajnie.
Ale później no nie szło.
Później jak normalnie jakby siekierę powiesił, nie?
Tak, jakby normalnie siekierę powiesił.
Po obiedzie.
Nie szło czym oddychać. O, widzisz, tu jest kiełbasa, także to jeszcze pójdzie do...
Póki jeszcze słoneczko świeciło, było fajnie, nie?
Mhm.
A jeszcze na dole są jakieś kostki, widzę. A i byłam, słuchajcie, w Kiku i chcę wam pokazać, bo przecież wszędzie są wyprzedaże. Może wam się jeszcze uda... Czekaj, bo tutaj kość. Może wam się jeszcze uda... To zostawię, bo tu się zaraz doda jeszcze kiełbasę. Chcę wam pokazać. Kupić. Bardzo fajną rzecz sobie kupiłam. Dwie rzeczy. I już wam pokazuję. Z tej firmy ta...
Jaką masz sukienkę?
No to właśnie od Marty. Bardzo fajna, bardzo fajny materiał. Ja lubię tak chodzić po domu, także ja się bardzo dobrze czuję.
Jeszcze wyżej trzeba było zadrzeć.
Tak?
No. <laughs>
<laughs> Nie pomyślałam. To gdzie ty mi pod spódnicę zaglądasz?
A gdzie mam ci zaglądać?
No.
No.
Przecenione były. XL ta Janina, polska firma, 25 zł. Kosztowała po przecenie, a przed przeceną da się zajrzeć, zaraz wam powiem. Czy to się da, czy tutaj... Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, zakleili, ale może się da, patrzcie. Może się da, bo 25 zł zapłaciłam. Czekajcie. Co? Patrzcie, zapłaciłam 25 zł,
Mhm.
a kosztowało 20.
Przecena.
Przecena. Patrzcie, jak to trzeba sprawdzać. A może to nie była przecena, tylko inaczej już euro stało, wiesz?
Może.
Bo nieraz też tak robią, bo już kilka razy widziałam. Może, no nie wiem, no 25 zł zapłaciłam. Fajna, taka pod kurtkę, z fajnego takiego naprawdę materiału, bluzeczka, pod kurtkę po prostu, żeby przejść.
Mhm.
Bardzo fajna.
No.
Ja lubię, bo ten materiał jest taki fajny, taki oddychający. I drugą sobie kupiłam, to dla pań, które mają duży biust i troszkę brzuszka, takie przy kości jak ja. To coś takiego będzie fajne. Tylko brać, jak ten, patrzeć rozmiar większy, bo są zaniżone rozmiary. Bo ja zazwyczaj noszę XL, co nie, 44, nieraz 46, a to musiałam wziąć aż 48.
Mhm.
Ale jak się ubiorę w to, materiał jest bardzo fajny, taki lejący. W kwiaty, gdzie po prostu wszystko, widzicie, się gubi, gdzie są moje palce czy coś. Tutaj ma tak zebrane, pokazuj tylko dobrze. Tutaj ma tak zebrane. Także biust duży się fajnie mieści. Tu na końcu jest gumeczka, ale nie ściska tak fest bardzo.
Mhm.
A w sam raz. I tu na rękawkach też jest gumeczka. Materiał, on jest sztuczny, ale jest bardzo przyjemny w dotyku. Rękawy są całe takie, a plecy tutaj są takie.
Ale to nic nie szkodzi. Z przodu, jak ja ubrałam to, bo ja specjalnie ubrałam je, popatrzę i w domu popatrzyłam jeszcze, naprawdę wszystkie niedoskonałości kryje. Także jakbyście ten, ktoś ma ochotę, to niech pójdzie sobie zobaczyć. 45 zł za nią dałam.
Mhm.
Także nie jest droga, a mówię, takie wszystkie niedoskonałości to ona kryje do spodenek, bardzo fajnie wygląda. Także polecam, jeżeli ktoś potrzebuje. Tak jak ja, tak? No nikt nie jest idealny i ja też, ja bynajmniej nie jestem idealna. Chociaż się staram. Ale jakoś mi to nie wychodzi. Dobra. I chyba to by było już na tyle, chyba że coś tam chcesz jeszcze jakiś komentarz?
Tak. Nie.
Komentarze może jutro będziemy ten, jak to się nazywa? Odpowiadać na komentarze, na które żeście zadali. Także jutro sobie pozapisujemy i odpowiemy na większość komentarzy, bo nam jest lepiej odpowiadać w filmie niż ten. Patrz, co ja szukam? Niż pisać.
No, także będziemy się z wami żegnać.
Tak, żegnamy się, miłego dnia Wam życzymy.
No.
Piszcie, jak tam po świętach u Was. Gdzie na Sylwestra się szykujecie?
No.
Następną sałatkę już zrobiłam, tak? I jeszcze będą przepisy. Staram się codziennie dać jeden, a może nawet wyjdzie mi, że w jeden dzień dam dwa.
Mhm. Także
Za szybkie przekąski na Sylwestra.
trzymajcie się. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa.